Problemy. Program publicystyczny Problemy. Dobry wieczór Państwu. Program Problemy. Dziś zajmiemy się problemem wady wymowy. Jak pan sobie radzi w życiu?
Znaczy, jeśli o mnie chodzi, mam duże, duże kłopoty i problemy z porozumiewaniem się, bo mam dużo ciekawych rzeczy do powiedzenia, a nikt mnie nie rozumie, bo mam wadę
Przepraszam, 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 bo ja nic nie rozumiem. Może jeszcze raz wyraźniej poproszę.
No mówię, że mam taką wadę wymowy, że nikt mnie nie rozumie, mam strasznie dużo ciekawych.
Nic nie rozumiem, naprawdę.
Spierdalaj pan się ze mnie naśmiewasz, kurwa, co to jest? Ja przychodzę w dobrej wierze, a co pan zrozumiał, co mówię, tak?
Proszę grzeczniej, proszę grzeczniej. Ja...
To pan tak wybiórczo nie rozumie. Ja z pana dyrektorem porozmawiam później, dobrze. To później, tak?
Oto nasz drugi gość.
Bezczelny gnój.
Jak pan sobie radzi w życiu?
W moim rodzinnym kraju mam przeogromne problemy. Jestem bezrobotny, nie mogę znaleźć zatrudnienia.
Ale przepraszam, ale ja go doskonale rozumiem, to co to jest za wada?
Proszę państwa, ale chwileczkę, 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 proszę państwa, to jest sensacja. Ponieważ ten oto człowiek jest rodowitym Chińczykiem. Jego wada wymowy jest tak niesamowita, że mówi płynnie po polsku. Nieprawdopodobna historia. Zapytam teraz pana, jak pan ma na imię?
Sandwich z kromkami.
I jeszcze raz.
Kremówkami?
Jak pan ma na imię?
Przepchaj rurę, frajerze.
Wie pan co, ten pan chiński to jest taki właśnie, o, że ani nikt nie wie, o co chodzi. Można gadać wszystko, nie wiem, kto pan pisał, bo na pewno nie profesor lingwistyki chińskiej, ponieważ taki głupot bym panu nie napisał. Ja się nie zgadzam na branie udziału w takiej, wiem jak to nazwać, no, pompatyczności co najmniej.
Nikt pana nie rozumie. Dziękuję państwu za uwagę. Dobranoc państwu.
Nie rozumiem po polsku, jestem rodowitym Chińczykiem.
To jedź do tej Finlandii swojej i siedź tam przynajmniej, a nie
Nie rozumiem.
Do następnego spotkania.
zawracasz ludziom głowę.
Dobranoc państwu.
Jestem rodowitym Chińczykiem.
Problemy. Program publicystyczny Problemy.
Wszyscy myślą, że ty mówisz po polsku, a ty...